Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w taką grę, tu chyba chodzi o klikanie, więc przechodzimy do giereczki, ale pierwsze co, to zasubskrybujcie ten kanał, żeby nic nie pominąć, dajcie łapeczkę do góry pod tym filmem i napiszcie jakiś ładny komentarz, a my przechodzimy do giereczki. To jest takie coś jak po prostu autoklik, e, co ja gadam. To jest takie coś, że nabijacie sobie, klikacie, klikacie, nabijacie sobie tu moc. Tu macie pewnie ulepszenia, w takie dużo w takich gier grałem. Tu macie no, mniej więcej, już mniej więcej wiecie, o co w tą grę chodzi. Oczywiście tu mamy, tam mamy po prostu ulepszenia, tu mamy odrodzenia, sklepik mamy i po prostu wiadomo. Za Robuxy na razie nic nie będziemy kupywać, oczywiście, bo raczej się nie opłaca. Oczywiście kupywać, a na razie to po prostu se poklikamy. Tak, poklikamy, mamy tam czegoś tyle i to są ładne takie duże pety. Więc no na pewno będzie fajnie, więc zasubskrybujcie kanał, żeby nic nie pominąć. I no i po prostu żebyście nie pominęli. I, i ja muszę rozpracować tą grę, bo w tej grze to... Czekaj, nie rozumiem, o co w tej grze chodzi. Dziwna. Dziwny. Gra jest bardzo ładna, fajna. Yy, tylko nie wiem. A dobra, nieważne. Yy, dobra, yy, za co to jest? To jest za... Aha, kliki. Nie, to już to wolę to droższe. Aha, aha, dobra. Mnie nie stać. Dobra. Kupiłem peta, który piętnaście procent jest na niego, widzowie. Więc no wow, dobra. Yy, fajnie, że tu jest pokazane, bo jak widzicie, tu są pokazane literki i tu jak chcecie to, to sobie sprawdzacie tak. No i po prostu tu macie takie fajne. No i teraz pewnie będzie dużo szybciej klikać. No to sobie kupmy jeszcze jedno jajeczko. Ej, czy to jest ten sam? Nie, wypadł nam ten za trzydzieści procent. Oczywiście, no ale nie będę narzekał, co nie widzowie. Nie będę narzekał, trzeba brać. Tylko musimy sobie naklikać tego więcej, żeby po prostu... Otwórzmy sobie dwa jajka, czyli to będzie koło pięćset. Y, oczywiście trzeba naklikać, dobra. Kupujemy sobie dwa takie rzadki, spoko. No i czterdzieści dziewięć procent, no to takie...
Ech, o, ile tu można? O, pięć petów można ubrać. Szacun. Bo w niektórych giereczkach to można ino trzy ubrać. A w tej pięć. To bardzo fajnie. Oczywiście w tej giereczce y, jest. Y, tu mamy indeks, więc no to też jest fajne. Tylko mm, nie rozumiem, o co tu chodzi, bo upgrade'y się robi za to. Aha, ja już mam to. Ty, widzowie, to chyba rebirthy trzeba robić. Czekajcie sobie. Wezmę sobie po prostu nabiję to. Tak, rebirthy. No raczej rebirthy, bo po prostu kupmy sobie to. I to sobie kupmy, widzowie. O, jest git. To jest mniej więcej... Yy, no teraz jest tego dużo więcej. Oj. Dużo więcej, no tych klików. Tylko musimy. Możemy sobie coś jeszcze kupić. Możemy sobie kupić to. I kupmy sobie tego yy, bardzo dużo, co nie? Hmm, czy my coś tu mamy jeszcze? Mamy to, sobie kupmy. To się mega opłaca. Więc no po prostu będzie to, będzie to no fajnie, co nie? Yy, muszę pięć koła nazbierać, ale pozbieramy dwa i pół koła. Bo to zależy od tego, jak będziecie kupywać te lepsze tam po prostu, to po prostu będzie to dwa razy szybsze. Yy, o, już uzbierałem, więc robimy rebirtha. pięć rebirth zrobienie. I po prostu, tylko nie rozumiem, jak te gemy się zbiera. Tego też nie rozumiem, ale... Ale, ale... Co my... O, bank jest. W niektórych grach też są banki. Ale za sto <laughs> koła diamentów. Właśnie, widzowie, yy, banki są... W niektórych grach widziałem, że banki są za nawet... Nawet yy, Robuxy. Za sto Robuxów jest bank. Czy to się opłaca? Napiszcie mi w komentarzach, czy się opłaca, widzowie, za sto Robuxów kupić bank. Yy, ja już mówię, że się nie opłaca, więc tego nie róbcie. Yy, bo po prostu no nie opłaca się, widzowie, nie opłaca się. Co tam? Aha, tam są pety jakieś. No nie opłaca się, widzowie, bo po prostu... O, tu są światy. Yy, a, czy to są światy? Tak, to są światy. Yy, to się nie opłaca, widzowie, bo po prostu...
Yy, bo po prostu, no tak, napiszcie wy, czy to się, czy to się opłaca. Moim zdaniem tego się nie opłaca. Nie kupujcie takich rzeczy, widzowie. Nie, musicie yy, nie wydawać Robuxów. Nie wydawajcie Robuxów, chyba że bardzo dużo w, w giereczki gracie. Yy, mniej więcej miałem tego myśli, że jak gracie w jedną grę, no to gracie i cały czas ciągniecie, tak samo jak ja z Pet Simulatorem X. Może wiecie, co to jest Pet Simulator X. Jak wiecie, więc jak, jak, jak wiecie, co to <laughs> Pet Simulator, to normalnie, no szacun, szacun. Bo normalnie Pet Simulator to widzowie masakra. Ale to po prostu, to już po prostu mm, mniej więcej wpadnie tam odcinek, e, chyba wczoraj wpadł, albo nie wiem, coś koło wczoraj, albo, albo wczoraj wpadł, albo nie wpadł, to jeszcze zależne, więc e, to już mniej więcej was jutro poinformuję, ale raczej będzie ten odcinek, więc oglądajcie wszystkie i zasubskrybujcie ten kanał, żeby nic nie pominąć, bo możecie taki odcinek pominąć z Pet Simulatora X i tam będzie no, no trochę do opowiadania, bo po prostu to, co się tam dzieje, to no, no, no dobra, to już się dowiecie mniej więcej jut, wczoraj, wczoraj się dowie, może mogliście dowiedzieć. Więc no, musicie zasubskrybować ten kanał, żeby nic nie pominąć, bo mogliście pominąć to. A mniej więcej wczoraj jeszcze nie wpadł odcinek. Yy, nie, wpadł, wpadł, sorry. Co ja gadam, co ja gadam. Nie wiem, co ja gadam, ale dobra. Yy, dobra, mamy jakiegoś peta dobrego epika. No ten epik to, to tak, no tak może dobrze dawać. Ale wyposaż. Wyposażone pety i teraz możemy sobie klikać, co nie widzowie? Klikamy, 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 lecimy. I jak chcecie ze mną nagrywać e, jakieś odcineczki z Pet Simulatora czy z jakichś innych giereczek, to napiszcie mi w komentarzach, ale widzowie, napiszcie mi yy, mniej więcej godzinę dokładną, godzinę dokładną, yy, kiedy chcecie nagrywać, bo ja po prostu później piszę, piszę, piszę w komentarzach, czy po prostu, czy o której godzinie dokładnie chcecie, chcecie yy, nagrać, więc no musicie pisać tam w komentarzach yy, po prostu, yy, no musicie napisać mi dokładnie, yy, po prostu dokładnie o której godzinie mam nagrywać z wami, bo ja nie wiem po prostu, czy o czternastej, czy o piętnastej, czy nie wiem, o szesnastej, nie wiem, piszcie mi w komentarzach, bo po prostu ja, no nie wiem, o której wy wolicie nagrywać. Więc piszcie, jak chcecie nagrywać z Pet Simulatora. I jak macie jakieś pety, podsyłajcie do Pet Simulatora X. Możecie coś tam podesłać, ale ty... obejrzcie sobie wczorajszy film, bo to, co się tam stało, to już lekka przesada. Więc oglądajcie wszystkie moje filmy i to by było na tyle z tej giereczki. Yy, mm, jeszcze pewnie wrócimy do, do tej giereczki, więc to by było na tyle z tej giereczki. I może w kolejnym filmie będziemy nagrywać, albo w kolejnym tygodniu będziemy nagrywać tą giereczkę, więc to by było na tyle. Do zobaczenia, pa pa!